Po prostej start meta hamujemy ostro przed dziewięćdziesięciostopniowym zakrętem w lewo. Dużym utrudnieniem jest tutaj słaba widoczność. Teraz ciśniemy nawet do dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę prawym łukiem, gdzie sytuacja znowu się powtarza. Ostre hamowanie i ograniczona widoczność przy zakręcie w lewo. Pokonujemy go na drugim biegu. Tu trzeba uważać na dobry tor jazdy, aby nie wytracić zbytnio prędkości na wolnych zakrętach prawym T cztery oraz lewym T pięć. Na krótkiej prostej rozpędzamy się do dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na szóstym biegu, docierając do szerokiego nawrotu pod górkę w prawo. Szczególną perełką tego toru jest zakręt ósmy, a właściwie jest to kilka zakrętów składających się z prostych odcinków. Na kolejnej prostej rozpędzamy się do trzystu dziesięciu kilometrów na godzinę na siódmym biegu, docierając do wolnej szykany lewo-prawo, którą pokonujemy na drugim biegu. Prowadzi nas ona na dwie długie proste połączone w środku szerokim wirażem w prawo, który z łatwością pokonujemy na pełnym gazie z prędkością bliskiej maksymalnej, aby na końcu ostro zahamować przed wolnym nawrotem T dwanaście wprowadzającym nas między równie wolne zakręty T trzynaście i T czternaście, po których znowu lądujemy na odcinku start-meta.